Na początku walki z Varrikiem musisz być przygotowany na to, że wykona on w twoją stronę szarżę, którą łatwo możesz uniknąć, wykonując odskok na bok. Wykonuje on też również inne ataki, na przykład wyskakuje w górę i stara się wylądować w miejscu, w którym stoisz, aby zadać ci obrażenie od plagi i odrzucić ciebie, powalając. Jego ciosy są raczej powolne i przewidywalne, więc mamy szansę łatwo je uniknąć, wykonując unik do przodu albo w bok. Moją taktyką było po wykonaniu uniku podejść do niego i zadać mu szybko 2-3 ciosy. Ciosy moje niestety zadawały mu tylko 2-3 punkty obrażeń, więc walka z nim trwała około 5 minut. Oczywiście nie ma tutaj jej w całości, ale walka z nim nie jest jakoś wymagająca i specjalnie trudna. Polecam Ci trzymać od niego dystans, tak abyś mógł obserwować moment, w którym będzie szykował się do ataku i się przygotować na wykonanie uniku. Jeżeli to zrobisz, będziesz miał okienko, aby zadać mu 2-3 ciosy i odskoczyć na bezpieczną odległość. Ja tej taktyki używałem i używam za każdym razem, obojętnie czy walczyłem z nim z bronią czy bez broni, i zawsze była skuteczna. Jedyne problemy, jakie miałem, żeby go pokonać, to były w pierwszych godzinach gry, kiedy uczyłem się rozgrywki. W ekwipunku nie znajdziesz tutaj nic wyjątkowego, no może oprócz pierścienia kruka, który używałem i w które się wyposażyłem, jak widzisz tutaj już po walce z Varrikiem w dwie sztuki. Pierścienie te dają nam po 2% punktów zdrowia w momencie, kiedy zadajemy obrażenia przeciwnikowi, ale jednocześnie obniżają one nasze ogólne zdrowie, tutaj w moim przypadku odpowiednio o 21 i o 22%. Pozostały ekwipunek, czyli pancerz, rękawice i spodnie, są normalnymi przedmiotami, które nie dają nam żadnych dodatkowych korzyści. Z takim ekwipunkiem możesz śmiało podjąć walkę z Varrikiem. Drugim naszym przeciwnikiem jest oczywiście Darak Falster. Na samym początku, kiedy wejdziesz na arenę, wykona on w twoim kierunku szarżę i musisz jej uniknąć, wykonując unik pod jego ręką, którą cię atakuje. Szarżę, jeżeli on wykonuje, to ma przed sobą tarczę. Jeżeli cię tą tarczą uderzy, to cię powali i zada ci duże obrażenia. W walce z nim ważne jest, aby za wszelką cenę unikać jego potężnych ciosów, które zadają obrażenia. Aczkolwiek po każdym z tych ciosów pozostaje on przez chwilę nieruchomy i to jest nasze okienko, w którym możemy podejść do niego i wyprowadzić 2-3 skuteczne ciosy i następnie oddalić się na bezpieczną odległość. Taka była moja taktyka. On mnie atakuje, robię unik i wyprowadzam dwa szybkie ciosy i oddalam się na bezpieczną odległość. W pierwszej fazie walki jego ciosy są powolne i konsumują jego dużo punktów kondycji, przez co, tak jak mówię, jest przez chwilę nieruchomy i to jest nasz moment na zadanie mu obrażeń. Walka z nim jest dosyć długa i mi zajęła około 20 minut, ponieważ ma dwie fazy.
W drugiej fazie walki z nim Darak przepoczwarza się w istotę, która ma trzy macki. Macki te wyrastają z jego tułowia. Musimy uważać na wszystkie jego ciosy w tej fazie, ponieważ mają one bardzo duży zasięg i zadają duże obrażenia. Głównym atakiem w tej fazie Daraka jest atak na nas z wyskoku. Odbija się z macek i leci w naszą stronę. Najlepszą metodą na uniknięcie obrażeń jest zrobienie uniku na jego bok, po czym zadanie mu 2-3 ciosy i odskoczenie na bok. Walcząc z nim w krótkim dystansie musimy być przygotowani na to, że zechce nas on uderzyć również swoim mieczem. Ma on również jeszcze jeden charakterystyczny cios, który polega na tym, że atakuje nas trzema mackami naraz z nad swojej głowy. Cios ten łatwo rozpoznać, ponieważ unosi on przed jego wykonaniem miecz w górę i wskazuje nim kierunek ataku. I już w tym momencie możemy być pewni, że zaraz polecą w naszą stronę trzy macki i musimy oddalić się na dalszą odległość, ponieważ uderzenie będzie bardzo duże. Ma on również pojedyncze ataki mackami, które mają duży zasięg i dlatego ja starałem się utrzymać bezpieczny dystans od niego. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to tak, to hełm dawał mi szansę na zyskanie 5% punktów zdrowia w momencie, kiedy otrzymujemy obrażenia. Wzmacniał moją postawę obronną o 19% i dawał mi, że zużycie kondycji podczas mojego ataku było obniżone o 21%. Jeżeli mówimy o pancerzu, to pancerz powodował, że odbijałem 3% punktów otrzymanych obrażeń. Dawał mi również szansę pancerz na zyskanie 7% punktów zdrowia po otrzymaniu obrażeń. I dodatkowo użyłem klejnotu, który powodował, że moje zdrowie wzrastało o 11%. Rękawice również odbijały 3% punktów otrzymywanych przeze mnie obrażeń, dodatkowo regenerowały zdrowie oraz koncentrację, a klejnot powodował, że mój pancerz wzrastał o 14%. Spodnie, podobnie jak pancerz oraz rękawice, odbijały 3% punktów otrzymanych obrażeń, powodowały, że moja postawa obronna wzrasta o 12%, a zyskiwana koncentracja wzrastała o 27%. Klejnot natomiast powodował, że zyskiwałem 1% punktów zdrowia w momencie, kiedy używałem koncentracji. Jako pierścieni używałem pierścieni kruka do walki z Darakiem. Były to dwa pierścienie, które powodowały, że zyskiwałem 2% punktów zdrowia w momencie, kiedy otrzymywałem obrażenia. Niestety obniżały one moje zdrowie łącznie o 43%.
Walki z bliźniętami z Riven obawiałem się najbardziej z trzech dotychczasowych pojedynków, ponieważ mają oni bardzo szeroki wachlarz ciosów, które mogą wyprowadzić. Mogą nas atakować na odległość, rzucając w nas kulą plagi, mogą wywołać plagę na miejscu, w którym stoimy i mogą nas atakować w bliskim dystansie i mają ku temu swoje sposoby, jak kopnięcie i potem postawienie na nas stempla swoją bronią. Mogą również chwycić broń oburącz i trzymając ją poziomo, uderzać w ziemię, przez co pozbawiają nas równowagi. Za każdym razem, kiedy otrzymamy obrażenia od tej broni, zostaniemy powaleni i są to ciosy, które zadają nam bardzo duże obrażenia. Ja znalazłem sposób. Zdecydowałem się wyprowadzać mocne uderzenia bliźnięta, które przerywały ich animację ciosu. Ja wiem, że to może nie jest najelegantsze rozwiązanie, ale pozwoliło mi przetrwać i pokonać przeciwnika, a co nie jest zabronione, jest dozwolone. Z takiego wyszedłem wniosku i tak oto udało mi się ich pokonać w pierwszym podejściu, co było dla mnie również dużym osiągnięciem, że pokonałem bliźnięta z Riven, walcząc z nimi bez broni w pierwszym podejściu. To nie jest może jakiś super wyczyn, aczkolwiek byłem bardzo zadowolony z tego, bo spodziewałem się gorszej przeprawy niż z Darakiem Falstedem, a przeprawa z nim zajęła mi ponad 20 minut. Jak widzicie tutaj, za każdym razem, kiedy uda mi się przerwać animację ich ataku, nie dostaję od nich obrażeń, a ja jednocześnie z pomocą pancerza i ekwipunku regeneruję swoje punkty zdrowia i kondycji. Do walki z rycerzem Echa przystąpiłem, mając 25 poziom postaci i specjalnie przygotowany pancerz na tą okazję. Pancerz testowałem na innych minibossach podczas gry, zanim przystąpiłem do walki z rycerzem Echa. Chciałem, aby pancerz był możliwie jak najcięższy, ale jednocześnie, żebym dalej pozostawał w klasie wagowej szybkiej i mógł wykonywać szybkie uniki ciosów. Pancerz dawał mi również możliwość pozostania w walce jak najdłużej, ale jednocześnie sprawiał, że odbijałem znaczną liczbę obrażeń w stronę przeciwnika, co powodowało, że jego punkty życia topniały w równie szybkim tempie, jak nie szybszym niż moje. Walcząc w ten sposób z rycerzem Echa, musimy mieć na uwadze nasz punkt pasek życia i odnawiać punkty życia, jak tylko jest okazja i możliwość, aby mieć całe życie na nasze potrzeby, ponieważ ciosy wyprowadzane przez rycerza Echa są bardzo duże, a my musieliśmy utrzymywać się w walce jak najdłużej, tak aby przyjąć jak najwięcej obrażeń od strony przeciwnika, ponieważ im więcej on nas atakował, tym bardziej obrywał.
Przejdźmy więc do omówienia ekwipunku. I tak hełm odbija 3% otrzymanych obrażeń, daje mi szansę na zyskanie 6% punktów zdrowia w momencie, kiedy otrzymujemy obrażenia i podnosi efekty leczenia o 29%. Pancerz natomiast podnosi kondycję o 14 punktów, powoduje, że efekty leczenia wzrastają o 19% i regeneruje zdrowie. Rękawice podnosi kondycję o 17 Rękawice podnoszą kondycję o 17 punktów, powodują, że odbijamy 3% punktów otrzymanych obrażeń, regenerują nam zdrowie i dają nam szansę na zyskanie 11% punktów zdrowia w momencie, kiedy otrzymamy obrażenia. Spodnie odbijają 3% punktów otrzymanych obrażeń, dają nam szansę na zyskanie kolejnych 7% punktów zdrowia po otrzymaniu obrażeń i sprawiają, że regeneracja kondycji wzrasta o 12%. Z premedytacją użyłem tutaj trzech pierścieni ostu, ponieważ powodują one, że zadajemy obrażenia po otrzymaniu obrażeń, ale jednocześnie otrzymujemy obrażenia po otrzymaniu obrażeń. To razem z innymi cechami mojego ekwipunku powodowało, że w momencie, kiedy zadajemy obrażenia, zadawaliśmy ich więcej, ale jednocześnie w momencie, kiedy otrzymywaliśmy obrażenia, to odbijaliśmy coraz więcej obrażeń, przez co im mocniej nas przeciwnik uderzył, tym mocniej od nas obrywał. Ale jeżeli chcieliśmy pozostać w walce jak najdłużej, bardzo ważne było wydanie punktów atrybutów w odpowiedni sposób. A mianowicie zależało mi na tym, aby mieć jak najwięcej atrybutów wydanych w punkty życia. I tak tutaj miałem możliwość na wydanie 56 punktów na punkty życia. 19 punktów atrybutów przeznaczyłem na kondycję, tak aby mieć możliwość noszenia ciężkiego pancerza i wykonywać szybkie uniki. Umożliwiał mi to udźwig, ponieważ wydałem 27 punktów atrybutów na udźwig, co pozwoliło mi pozostać w szybkiej klasie wagowej i móc wykonywać szybkie uniki. Zapraszam do komentowania i do zobaczenia w innych materiałach na kanale. Cześć!